Jaki coward? Żaden tchórz. Apteczka. She's coming for him. Stop them. O kurwa. Giń. Jeszcze coś? O kurna, ten to ciężkie ma. Aha. Najciekawsze jest, że ja nawet nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Yy... Ale chyba w tą stronę, bo przeciwnicy się pojawili. Przeciwnik znaczy się. Przeładuję sobie kałaszka. Nie ma przeciwników, tu coś tu. Coś tu śmierdzi. A, tu są. Tak. Tak, do połowy to jeszcze można przeżyć. <laughs> Zostały... A, wręcz przeciwnie. O, co tu mamy? A, myślałem, że jakaś broń, a to po prostu lampa. Myślałem, że już mam mało kałaszka. O kurde! O, i apteczki, fajnie. Mamy aż osiemdziesiąt kałacha. Zapiszemy sobie. E, okej. Już mamy trochę więcej. M P pięć też. A, dobra. Spoko, żaden mnie nie zauważył. Wow, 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 wow. Co, co to kurwa było? Co to ma być? Przepraszam bardzo. Rozumiem, że tam nie ma co iść, tak? Tam jest wszystko pozamykane. Tak myślałem. Ale tam kałaszek leżał, ale... A, już go podniosłem. A to Uzi jeszcze sobie... A, tego już mam maksik.
Jeszcze tu coś podnosi. Boże, ale ty jesteś tu. Wow, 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 wow. Nawet nie wiem skąd. Dobra, dostał. Wiecie co? Kurwa mać, nie za dużo was? Szybko trzeba się... O ty! W dupę jeża. F dziewięć. Co za... Hmm? Aż tak mnie cofnęło? Sześć. Dobra. Jep, jep, jep. Już fajerwerki były. Dobra. Wyłączymy to. Chuje drętwe. Myślę, że ja nie wiem. Że co? Dobra, dwóch sobie użyjemy. I zapiszemy. Żeby tak szybko nie umrzeć, prawda? Bo... Dobra, wiemy skąd zaczną strzelać. Zgiń. Tak, w sumie użycie apteczek nie było głupim pomysłem. To już byśmy byli martwi. Mam nadzieję, że nie ma tu znowu żadnego pajaca, co mnie tu zabije. Nie ma. Fajnie. No, tą stroną raczej nie. Co możemy poskakać? Fajnie, od razu kałacha przeładował. Zapiszemy. Nie ma co się tu, tak wiecie, na pałę lecieć, bo na serio nie chce mi się później. O kurwa, właśnie o tym mówię. Nie chce mi się później przez pół mapy lecieć. Albo przez całą misję. No nie, tu są chyba w pewnym momencie autosave. Kurwa. Za dużo was matka miała.
Jeszcze jeden. Jednej. Jedną użyjemy. Oszczędnie. Nie. A zbieramy M cztery, fajnie. Zamknięte. Dobra. Ostrożnie. Ile mamy M cztery? Oj, ale mamy arsenał. A, i w końcu doszła trzecia broń tutaj. dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Dobra, zostaniemy przy tym. Okej. Aha, bo... Dobra, oni weszli tutaj. Okej. Zapiszemy sobie. Naprawdę y, warto tu zapisywać, no bo zaczynać tam od jakiegoś checkpointu, tak jak wtedy zginąłem, gdy pierwszy raz byłem tutaj. No to naprawdę to już dramat. Gin, nie uciekniesz. Dobra, zużyłem na nich cały magazynek, ale przynajmniej zginęli wszyscy.
The cleaning company vans, the cleaner jumpsuits, the illegal firearms, the hard evidence that proved Vlad was behind it all.
Czyli Vlad był za... z tym wszystkim powiązany. Okej. Tylko... Dobra. O, przynajmniej będzie spokój. Wiecie, bo... No, no bo przeszkadza to. O, ale mamy już tego kałacha od cholery. To w którą mańkę teraz iść? Zapiszemy sobie, nie ma co. Sprawdzimy. A tu nic. Nie mamy kodu. Więc tak. Idziemy, ale mamy apteczki, tak. Zapiszemy sobie przed drzwiami. Już.
A, czyli nie tylko ja tu idę. Chyba Mona też zmierza w tamtym kierunku do Vlada. No fajnie, fajnie. A, kurna, no i gdzie znowu iść? Zamknięte. Tu będzie otwarte. A, zamknięte. Myślałem, bo, że wiecie, podświetlone. A, tu też zamknięte. A, o, zamknięte. No to to też będzie zamknięte. Czyli musimy iść tam, gdzie ten koleś był. O, tak myślałem. No to idziemy. Nie ma co. Yy, znaczy ja idę, wy oglądacie, tak? <laughs> Mam nadzieję, że oglądacie. O, ale was tutaj. Aha, dobra. Co mamy? Ale co się rzucało? O, o! O ty chamie jeden. Okej. O matko, ale mamy tego już. Ile tego już tu jest? Ojeju, o, prawie dwieście. Niezły. Vlad niezły. O, aha, bo tego już mamy max. Vlad niezłą armię tu zbroi. Przecież... O kurwa. A, nie, nie spodziewałem się. Ciekawe gdzie. Zapisałem ostatnio, już zapomniałem. <laughs> No nie. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, idziemy pozbierać ammo. sto pięć. No to gdzie on znalazł wcześniej tą amunicję? Pudełka jakieś przewróciłem. Nie wiem. A to... Fuchs był. Yy, no to... Jedna apteczka. Przeładujemy. A może... To ma lepszą... A, uderzy... A uderzymy tym. Dobra. A, fajne. <laughs>
Vlad and Mona were on a crash course.
If I'd find one, the odds were I'd find the other.
Aha, czyli szukamy albo Vlada.
Vlad was on He had left me a map to follow.
Okej.
You have one new message. Vlad, it's me. Where are you? I need you.
Tak, Mona do niego dzwoniła.
I'm on my way to the construction site now.
Winterson.
I'll do it. I'll take care of them both for you.
Winterson? Aha, no to fajnie.
I don't know. Is this a crime? Is it against the law to be happy?
Czyli... Oj. Już, już się pogubiłem w tym, naprawdę. Fabuła jest ciekawa, ale zawiła strasznie. Już się zgubiłem. A to Max. Ojeja. E, Okej.
I was still a couple of blocks away from Vinny's place. I had to get moving.
Naprawdę się pogubiłem w tym. O co w tym chodzi już? Straszna, wiecie, ten... Za... Zagmatwane to strasznie. Już nie, już nie wiem. O co w tym chodzi, cholera. Kurna mać. Jeszcze ktoś tu jest? Nie, to były tylko te pajace, co do mnie tu ostrz... Albo i nie. Kurwa, chowaj się.
Not so long ago, the V-tags had bloomed everywhere in the city. Now they only remained in the worst neighborhoods, the monster's grave.
Okej. Czyli to jest jakiś... Chujowa dzielnica.